Chciałbym, abyśmy rozpoczynając dzisiejsze nabożeństwo, skupili się na małym fragmencie tego, co Paweł pisał do Kolosan. Z trzeciego rozdziału będziemy, będziemy sobie czytać od czternastego wersetu. A ponad wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości. A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie. We wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Gdy dzisiaj sobie tak rozważałem w swoim sercu, co tak na dzisiaj Bóg ma dla nas, stwierdziłem jedno, że Bóg ma dla nas wszystko, co jest potrzebne do życia i pobożności. Ale jaka powinna być postawa w tym nasza? Powinniśmy być wdzięczni. A ponad wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości. Bóg jest miłością. Jezus jest doskonałym wzorem miłości, doskonałym przykładem miłości, jaką my też powinniśmy mieć. Ale to od Boga my potrzebujemy tej miłości, bo sami z siebie tej miłości wykrzesać nie umiemy. Dlatego potrzebujemy, jak pisze tego Paweł, przyoblec się w tą miłość. Przywdziać te szaty, które Bóg przygotował dla nas. W sercach niech gości pokój Chrystusowy, do którego zostaliśmy powołani.
Wiecie, jak to jest z powołaniem? Wielu jest powołanych, mało wybranych. Do wielu Bóg woła, a ilu odpowiada. Bóg puka do każdego naszego serca. Puka i mówi: wpuść mnie. Oto stoję u drzwi i kołaczę, a kto otworzy, z nim wieczerzał będę. Pokój Chrystusowy. Zostaliśmy do Niego powołani. Zostaliśmy obdarowani, ale tylko i wyłącznie to będzie działało w naszym życiu, jeżeli pozwolimy na to, jeżeli odpowiemy na to, na to powołanie, jeżeli damy wiarę temu, że zostaliśmy powołani właśnie do tego. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie, wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, wdzięcznie śpiewając w sercach waszych. I dzisiaj akurat zebraliśmy się tutaj na tym miejscu właśnie po to, żebyśmy wspólnie śpiewali pieśni, hymny na cześć i chwałę naszego Boga. Abyśmy składali dziękczynienie naszemu Bogu. Abyśmy radowali się z tego wszystkiego, co Bóg dla nas uczynił. I będziemy pouczani przez Słowo Boże. Będziemy pouczani przez to, co Duch Święty będzie mówił. Ale w tym wszystkim musimy mieć jed- jedną rzecz. Musimy mieć wdzięczne serce. Że bez względu na to, w jakiej jestem sytuacji, Bóg ma o mnie staranie. Że bez względu na to, co mnie dotyka, to Bóg ma to wszystko w swojej ręce. Bez względu na to, czego nie mam, wiem, że Bóg darował mi wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności.
I tak chciałbym, abyśmy po prostu, gdy będziemy dzisiaj uwielbiać naszego Boga, gdy będziemy śpiewać Mu pieśni chwały i uwielbienia, abyśmy w tym czasie też spojrzeli w nasze serce. Czy w naszym sercu jest wdzięczność dla Boga? Czy w moim sercu jest wdzięczność za to, co Bóg dla mnie uczynił? A uczynił wie, wielkie rzeczy. Chociażby to, że zapłacił za każdy